W jednym z największych polskich zagłębi chrzanowych w gminach Osjaków, Kiełczygów i Siemkowice zakończyły się trwające od połowy października zbiory chrzanu. Plantatorzy nie mają specjalnych powodów do zadowolenia, bo choć chrzan jest bardzo dobrej jakości, zbiory są mniejsze. Tylko około siedmiu do ośmiu ton z hektara. W gospodarstwie Tomasza Kubiaczyka, który od lat uprawia chrzan na powierzchni dziesięciu hektarów, średnia wieloletnia to dziesięć ton tego warzywa z hektara. Pan Tomasz kilka dni temu zakończył chrzanowe żniwa.
To już jest koniec, została tylko praca w domu, ubieranie sadzonki, także można powiedzieć, że duchem jesteśmy szczęśliwi.
Teraz tak, ale w czasie, kiedy chrzan był na polu, różnie bywało.
Przede wszystkim tej wody momentami było nawet za dużo, a poza tym klimat, który no, nie był tak ciepło lato jak niektórych lat po prostu.
Dlatego chrzan nie wyrósł jak należy.
Specjalizujemy się głównie w korzeniu handlowym typowo, czyli sprzedaż bezpośrednio do utarcia przez osoby, które mają życzenie wiedzieć, co jedzą tak naprawdę, ponieważ najlepiej chrzan smakuje wtedy, kiedy się go utrze, kiedy się przy nim człowiek popłacze, wtedy ten smak jest naprawdę doceniony.
Chrzan jest zdrowy sam w sobie, ten z okolic Osjakowa tym bardziej, bowiem jego uprawę można określić jako w pełni ekologiczną.
Opieramy się głównie na oborniku. Jeżeli chodzi o preparaty chemiczne, nie mamy praktycznie nic zarejestrowanego. Natomiast no, głównie to jest praca ręcznie, po prostu pielenie i, i, i nie ma maszyny, która by nas wyręczyła w tej pracy.
Tomasz Kubiaczyk uprawia chrzan odmiany duńskiej i polskiej. Dominuje ta druga. Choć w tym roku wyjątkowo brakowało rąk do pracy przy uprawie i zbiorze chrzanu, plantator jakoś sobie poradził. Teraz martwi się ceną skupu. Za kilogram chrzanu niemytego dostaje najwyżej trzy złote, zaś za umyty dziesięć złotych. Dlatego bardziej opłaca się suszyć i przerabiać chrzan na tak zwane płatki, gryz czy chrzan sproszkowany, czym od lat zajmuje się Mirosław Przydacz z Katarzynopola w gminie Siemkowice.
W pierwszym etapie suszymy tylko płatki, w takiej formie jest suszony, a później dopiero po wysuszeniu dopiero jest, że tak powiem, przygotowywany pod potrzeby klienta. Jedni używają jako zmielonego, na przykład, nie wiem, jako dodatek do musztardy, czy, czy jakiś zup, czy wędlin. W tej chwili cała gama jest różnych produktów z, z użyciem chrzanu. W formie grysu, czyli takich kosteczek sześciomilimetrowych, z kolei jest jako przyprawa wykorzystywana do, do, głównie do, do, do ogórków. Dlatego, dlatego w, taki, w takim, żeby można była, była możliwość podawania w sposób mechaniczny do słoików.
W tym roku chrzan jest bardzo dobrej jakości, więc firma pana Mirosława może z powodzeniem zaspokoić wysokie wymagania nawet japońskich odbiorców przerobionego chrzanu, którego w kraju kwitnącej wiśni używa się jako wasabi do bardzo wielu potraw.
Rynek japoński to jest chyba najbardziej wymagający. Zresztą w ogóle kuchnia japońska Jest uznana jako, jako dziedzictwo ogólnoświatowe. To jest specjalne, jest coś, nie, coś naprawdę fantastycznego, jak Japończycy potrafią przygotowywać swoje posiłki, używając do tego najróżniejszych przypraw.
Aktualnie firma pana Mirosława skupuje chrzan i przygotowuje warzywo do obróbki, która zacznie się w styczniu. Teraz z Katarzynopola przerobiony chrzan wędruje w świat wyprodukowany z ubiegłorocznych zbiorów. Ceny przyzwoite. Za płatki chrzanu z korzenia jednorocznego pan Mirosław dostaje dwadzieścia dwa złote za kilogram, zaś za te z korzenia zasadniczego trzydzieści dwa złote.
Tak wygląda.
Polska jest co prawda europejskim liderem w produkcji chrzanu, jednak od lat zagrażają nam w tej rywalizacji Węgrzy, którzy są lepiej zorganizowani w grupy producenckie.
To jest jako przyprawa. Tak wygląda. Żeby sprostać wymogom rynku światowego, no to są dwa wyjścia. Albo powstaną olbrzymie, wyspecjalizowane gospodarstwa pojedyncze, albo, albo zrobimy jakieś związki, grupy producenckie, które też będą produkować jednolitej, jednolitej, że tak powiem, jakości ten, ten towar. Innej drogi nie ma.
W najbliższych latach w uprawie chrzanu muszą nastąpić istotne zmiany. Jeśli nie powstaną duże, kilkudziesięciohektarowe plantacje lub sprawnie działające grupy producenckie, w intratnej produkcji chrzanu wyprzedzą nas nie tylko Węgrzy.